Cześć! Wiele osób mnie nie zna i myśli, że urwałam się z choinki i nagle pewnego dnia postanowiłam zacząć uczyć o winie. Dlatego dzisiaj opowiem Wam trochę o sobie, o tym, jak powstała Dziewczyna z butelką wina i dlaczego w ogóle zaczęłam prowadzić profile w social mediach. Ja mam na imię Marta, jestem dziewczyną z butelką wina. Zapraszam na odcinek.
Akcja! Czyli Carlo Rossi.
Zawodowo od prawie dziesięciu lat zajmuję się marketingiem. Pracowałam w branży gastronomicznej i w branży fitness. Żeby było śmiesznie. Najpierw sprawiałam, żeby ludzie więcej jedli, a później żeby się odchudzali. W dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy, jak wszyscy wiedzą, pandemia nas uderzyła i zamknęło się właśnie gastro i kluby fitness. W pewnym momencie wszystko się zamknęło, zostaliśmy zamknięci w domach, a ja jako typowy pracoholik musiałam się czymś zająć. I właśnie wtedy, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku, założyłam profil Dziewczyna z butelką wina. Dlaczego akurat z wina, a nie sportu? Dlatego, że winem interesuję się od dwa tysiące szesnastego roku, tak mniej więcej. I taką pierwszym, pierwszą rzeczą, która natchnęła mnie do tego, żeby zainteresować się winem, był Wojciech Cyran. Wojtek jest ambasadorem w Polsce marki, marki Jacob's Creek. Dlatego nadal mam ogromny sentyment do tej marki i zawsze ją polecam, e, jeśli chcecie kupić wino marketowe, które jest dostępne właściwie wszędzie. Jest to wino masowej produkcji, ale naprawdę dobrej jakości. Zapisałam się na lekcję gotowania do Karola Okrasy, gdzie Wojtek, e, później przedstawiał taki krótki pairing do dań, które gotowaliśmy. Tak mi się to spodobało, że postanowiłam później zapisać się do Wojtka na degustację win. Byłam zachwycona tym, jak wino się różni, jak wino zmienia się w zależności od tego, jakie potrawy do nich dobierzemy. I to był taki pierwszy kopniak do tego, żeby zainteresować się winem. Zawsze lubiłam jeść, chodzić po restauracjach, odkrywać nowe smaki. Podczas podróży to było moje ulubione zajęcie, żeby poznawać takie bardzo lokalne miejsca. A tutaj był cały obszar dla mnie zupełnie nowy, który mogłam poznać. No i zaczęłam chodzić po restauracjach, które szczyciły się tym, że mają lepszą kartę win, sommelierów. Zaczepiałam ich, wypytywałam, kupiłam kilka książek. Któregoś razu zrobiłam sobie też kurs sensorycznej analizy wina, bo chciałam wiedzieć, w jaki sposób określać wino dobre od gorszego, jakie są w ogóle zasady i czym się różni takie wino złe, niedobre od takiego jakościowego i, i drogiego. I tak naprawdę właśnie kiedy zrobiłam ten kurs analizy, analizy sensorycznej wina, dopiero zrozumiałam, czym jest wino jako trunek i dlaczego jeden kieliszek, jedna butelka wina jest dobra, a druga niedobra. Przez cztery lata zajmowałam się winem, jeździłam po różnych winiarniach, degustacjach.
I właśnie dlatego, kiedy przyszła pandemia, a ja się musiałam czymś zająć, postanowiłam założyć profile w social mediach. Po pierwsze, było to dla mnie łatwe, bo zajmuję się marketingiem, więc jest to super naturalne, nie muszę się tego uczyć. Dla wielu osób, które zajmują się winem czy jakąkolwiek inną branżą, wejście w social media jest trudne, bo muszą się od początku uczyć no, tych, tego przekazu, w jaki sposób to robić, w jaki sposób działają algorytmy, co jest ważne. Dla mnie to było bardzo naturalne, bo zajmuję się tym zawodowo. Myślę, że też dlatego e, mój profil tak szybko się rozrósł i e, bardzo szybko zaczęłam się tym zajmować tak półzawodowo. Kolejnym powodem, dla którego założyłam te profile, jest to, że nie mogłam znaleźć miejsca w sieci takiego w języku polskim, które mówiłoby o winie w prosty sposób dla początkujących osób, e, no, takich jak ja jeszcze wtedy byłam. Wszystkie czasopisma w Polsce, większość publikacji moim zdaniem były takie mocno zaawansowane. Ja pamiętam, że na początku nawet nie wiedziałam, co googlować za bardzo, a wszystkie książki były napisane przez ludzi z Wielkiej Brytanii albo ze Stanów Zjednoczonych. Zakochałam się w blogu Wine Folly, bo przedstawiał on w naprawdę prosty sposób no, wino bardzo prostym językiem. Więc pomyślałam sobie, dlaczego nie założyć czegoś podobnego w Polsce. No i tak wyszedł pomysł na dziewczynę z butelką wina. Jestem dziewczyną, lubię butelki pić, a nie kieliszki, więc mamy dziewczynę z butelką wina. Obecnie prowadzę już profil od ponad dwóch lat, prawie dwa i pół roku. Zrobiłam właśnie tą analizę, analizę sensoryczną wina, z której mam certyfikat. Następnie poszłam na kurs W S E T dwa. W S E T to jest szkoła londyńska Wine and Spirit Education Trust i to jest taka szkoła bardziej dla branży, dla sommelierów, em, dla kupców wina, która po prostu systematyzuje wiedzę i uczy. Ona jest uznawana na całym świecie, jest to chyba najbardziej popularna e, szkoła, która uczy o winie. Następnie z, zapisałam się na kurs W S E T trzy, również ukończyłam ten kurs. No i oprócz tego oczywiście mam masę książek, douczam się w domu. W winie najważniejsze jest doświadczenie, dlatego zawsze polecam chodzić na degustację, czytać, próbować, poznawać, nie zamykać się na smaki. Oprócz kanałów na Facebooku i na Instagramie postanowiłam założyć TikToka. Wiadomo, w pandemii TikTok stał się super popularny, ludzie siedzieli w domu, nudziło im się, zaczęli tańczyć, śpiewać i wariować. Dla mnie to było też takie rozluźnienie, taka odskocznia od rzeczywistości, dlatego też teraz prowadzę właśnie ten kanał. Później wymyśliłam też, że chciałabym jednak pisać bloga, bo umówmy się, social media, TikTok, Instagram to miejsce raczej na krótkie formy, a wino jest bardzo skomplikowanym tematem i pomimo tego, że moim celem jest pisanie o winie w bardzo przystępny sposób, to niestety niektóre tematy wymagają rozwinięcia tematu i myślę, że blog jest właśnie fajnym pomysłem na to. Jeszcze nie zaczęłam tam pisać, bo na razie nie mam czasu, ale parę artykułów tam znajdziecie. Na mojej stronie internetowej jest też sklep, w którym sprzedaję na przykład t-shirty z ilustracją Basi Flores, biżuterię, a ostatnio wydałam kurs A B C D wina, który również możecie kupić na mojej stronie. No i oczywiście jeśli oglądacie mnie tutaj, to wiecie, że posiadam kanał na YouTubie. Bardzo niekomfortowo czuję się przed kamerą, dlatego postanowiłam nagrywać tutaj te odcinki, żeby wyjść ze strefy komfortu. Obecnie piszę głównie właśnie posty edukacyjne, staram się przybliżać wino, staram się przybliżać wino w prosty sposób, łamać mity, tłumaczyć, jak otwierać wino, ale też co tydzień w marketowej środzie polecam wina z marketów, bo zdaję sobie sprawę z tego, że w dobie inflacji takie budżetowe butelki każdemu się przydadzą. A schodząc już na całkiem prywatne tematy, jestem mamą, mam pięcioletniego syna, prawie dwuletniego samojeda i ponad ośmioletnią kotkę. Jeśli macie do mnie jakiekolwiek pytania, to możecie pisać w komentarzach na dole. Zawsze staram się odpowiadać na wszystkie winne i niewinne pytania. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i oglądajcie dalej.